Gerard Pique po raz pierwszy mówi o z 23-letnia Claria Chia, jestem marionetka. Kilka miesięcy temu Gerard Pique i Shakira skupili na sobie oczy całego świata, oznajmiając, że ich trwający prawie 13 lat związek dobiegł końca. Wydawaloby się, że para rozstanie się z klasa, jednak stało się inaczej. Piosenkarka zarzucila pilkarzowi zdradę, o której dokładnie opowiedziała w najnowszej piosence, porównując tym samym siebie do Rolexa, a młodsza kochankę partnera do Casio. Przypominamy, Shakira Casa Pique i jego kochankę w nowej piosence, Potrenuj tes mózg. Wymienili Rolexa na Casio. Pilkarz reaguje. Emerytowany pilkarz nie zostawił zaczepek Kolumbijki bez odpowiedzi i po wypuszczeniu piosenki Zemsty woził się po mieście Twingo. A także pozował z zegarkiem Casio. Niedługo później również zadebiutował z nowa ukochana na Instagramie. Jednak nie opowiadał o niej w wywiadach. Teraz się to zmieniło. Ostatnio Gerard Pique udzielił wywiadu tiktokerowi Jochnowi Nellisowi, w którym nie rozmawiano jedynie o sporcie, ale także o życiu prywatnym piłkarza. Co ciekawe, sam zainteresowany wspomniał również o Shakirze. Odpowiadając na pytanie, kto był najbardziej znana osoba, jaka znajdowała się w jego telefonicznych kontaktach. W miniony piątek Pique gościł na streamie Federacji Rozgrywek Piłkarskich Kings League, której jest prezesem. W studio pojawił się w workowatym ubraniu, co wzbudziło niemałe zainteresowanie jego towarzyszy. A także skłoniło jednego z nich do zadania pytania na temat upodobań co do ubioru. Jesteś na bieżąco z moda? Przeglądasz magazyny modowe, aby nadążać za trendami, zapytał prowadzący. Pilkarz odpowiedział, nieoczekiwanie po raz pierwszy nawiązując publicznie do relacji z 23-latka. Nie, prawda jest taka, że chodzę z dziewczyna do sklepu i to ona kupuje mi ubrania. Jestem marionetka, odparł.